Na początek tej lekcji krótkie ćwiczenie. Spróbuj sobie przypomnieć sytuację, w której chciałeś się z kimś podzielić osobistą refleksją na temat jego postępowania, ale ostatecznie byłeś niezadowolony z przebiegu takiej rozmowy. Zatrzymaj się na chwilę. Jak wyglądał przebieg waszej konwersacji? Co było w niej trudne? Dlaczego nie udało ci się osiągnąć zamierzonego rezultatu? Co poszło nie tak? Sytuacje, w których rozmawiając z innymi ludźmi nie osiągamy porozumienia, bardzo często biorą się z deficytów lub stosowania niewłaściwych narzędzi komunikacyjnych. Istnieje wiele podejść, które dzięki odpowiedniej dozie samoświadomości z pomocą prostych zasad pozwalają znacząco zwiększyć skuteczność komunikacji. Wspomnijmy chociażby koncepcję porozumienia bez przemocy z angielskiego Non-Violent Communication autorstwa Marshalla Rosenberga, opisaną w bardzo popularnej książce o tym samym tytule. Zgodnie z nią umiejętność opanowania emocji i unikania konfrontacji na rzecz jasnego wyrażania własnych potrzeb i szukania porozumienia prowadzi do spektakularnych efektów na drodze do wzajemnego zrozumienia się. Zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy, czy konfrontacja to coś dobrego, czy coś złego. Intuicyjnie czujemy, że w kontekście komunikacji raczej nie jest to zachowanie pożądane. Zazwyczaj kojarzy nam się z poważnym konfliktem, demonstracją siły, próbą wywarcia presji dla osiągnięcia przewagi lub realizacji własnych celów. Zresztą dopiero co wspomniałem o porozumieniu, a tu nagle konfrontacja. Skąd więc takie pytanie? Idąc tym tropem docieramy do kolejnej pasjonującej lektury, która rzuca nowe światło na zagadnienie skutecznej komunikacji. Wierz mi lub nie, lektury, która mną wstrząsnęła i zmusiła do głębokiej refleksji nad własnym sposobem komunikowania się. Niejaka Kim Scott, doświadczona menedżer zarządzająca kilkuset osobowymi zespołami w strukturach takich gigantów jak Google czy Apple, w książce Szef wymagający i wyrozumiały przedstawia prosty model poświęcony zagadnieniu, uwaga, szczerości w komunikacji. W formule klasycznej czteropolówki, czyli próbie stworzenia uproszczonego opisu złożonego zjawiska przy pomocy dwóch wymiarów i bardzo zawężonej ilości kombinacji parametrów, mierzy się z zagadnieniem, czy warto być szczerym, a jeśli tak, to jak być szczerym mądrze. W modelu tym na osi poziomej umieszczamy wspomnianą powyżej gotowość do bezpośredniej konfrontacji. Skoro czteropolówka, to oś pionowa dzieli nam wykres na cztery pola. Przyjrzyjmy się najpierw polom na dole wykresu.
W lewym dolnym rogu mieści się tak zwana manipulacyjna nieszczerość. Charakteryzuje ją wzmożona niechęć do konfrontacji kierowana własną wygodą, ożeniona z chęcią osiągnięcia własnych celów wszelkimi możliwymi sposobami, włącznie z manipulowaniem drugą stroną. Nie ma co się kopać z koniem albo zróbmy to w białych rękawiczkach. To przykłady postępowania, w którym nieszczerze realizujemy swój plan kosztem kogoś innego. Dalej na prawo, wraz ze wzrostem gotowości na konfrontację pojawia się tak zwana raniąca agresja. Nie dość, że używamy wszelkich technik dających nam przewagę nad rozmówcą, to dodatkowo zmierzamy po trupach do celu. Nie bierzmy jeńców. Jeśli nie prośbą, to groźbą. To agresywne strategie komunikacyjne, których celem jest zastraszenie przeciwnika i zapewnienie nam szybkiego zwycięstwa bez próby zadbania o interesy drugiej strony i zbudowanie z nią dobrych relacji. No dobrze, ale jakie w takim razie zjawisko ukrywa się na osi pionowej? Jest nim, i tutaj wracamy na tory dobrej komunikacji, ni mniej, ni więcej, tylko osobista troska. Tak, to ja, komunikując się z drugą osobą osobiście, troszczę się o nią, o jej rozwój i jej interes. Z czym więc mierzymy się, gdy połączymy troskę z niechęcią do konfrontacji? Bardzo często wpadamy wtedy w pułapkę tak zwanej rujnującej empatii. Doskonale cię rozumiem, też tak mam, wiem, co czujesz. To piękne słowa prowadzące do pozornego zacieśnienia relacji, ale pozostawiające bardzo często drugą stronę w poczuciu bezsilności i marazmie. Skoro mam twoje zrozumienie, pewnie zrozumiesz też, że nie jest mi łatwo zmienić siebie czy otaczającą nas rzeczywistość. Zgadza się, pewnie zrozumiem, ale z dużym prawdopodobieństwem wpadniemy razem we frustrację związaną z brakiem działania i osłabieniem wiary w realną zmianę, co z czasem nieuchronnie odbije się na naszych relacjach. Jak więc wydostać się z przedstawionych powyżej komunikacyjnych pułapek? Gdy połączymy osobistą troskę z umiejętną, bezpośrednią konfrontacją, trafimy w końcu na ścieżkę radykalnej szczerości. Powiem Ci prawdę nie po to, by Cię zranić, ale troszcząc się o Ciebie i o Twój rozwój. Zrobię to w najlepszy możliwy sposób, jednocześnie nie ukrywając moich intencji i nie owijając w bawełnę. Jeżeli dołożę do tego znane techniki komunikacji bez przemocy, szansa na osiągnięcie porozumienia i wspólnego poszukiwania nowych, radykalnie lepszych rozwiązań radykalnie wzrośnie. Jak to podejście wykorzystać w praktyce? Proponuję zacząć od obserwacji samego siebie i wykorzystania modelu radykalnej szczerości do diagnozy trudnych dla nas sytuacji.
Jaki jest mój własny przepis na szczerość komunikacji? Czy mówię wprost jak jest, czy szukam sposobów na wzmocnienie mojego przekazu? A może chowam się w niedopowiedzeniach i niejasnościach dla dobra łączącej mnie z drugą osobą relacji? Gdy uda nam się poznać nasz preferowany, często wynikający z doświadczeń i nawyków sposób postępowania, możemy zacząć próbować świadomie przesuwać się w kierunku radykalnej szczerości. Jeżeli na przykład targa mną agresja, czas zacząć troszczyć się o drugą stronę, a nie tylko o własny interes. Gdy mam w sobie wrodzoną empatię, która każe mi dla dobra sprawy unikać konfliktów, być może warto zastanowić się nad możliwościami zastosowania kontrolowanej konfrontacji bez utraty troski o drugą osobę. Serdecznie zachęcam do świadomego i bardzo troskliwego praktykowania radykalnej szczerości. Być może na początku warto uprzedzić drugą stronę, zanim sięgniemy po naszą nową superbroń komunikacyjną. Czy mogę być szczery? To proste pytanie może otworzyć drogę do prawdziwie budującej konwersacji i dać nam wiele radości z bezpośredniej wymiany spostrzeżeń osadzonych w trosce o wzajemne relacje. Na koniec osobista refleksja i mała przestroga. Z entuzjazmem neofity przez kilka tygodni próbowałem praktykować radykalną szczerość. Okazuje się, że nie jest to wcale tak proste, jak myślałem. Uwolnienie w sobie potwora, który nagle zaczyna wszystkich naokoło darzyć radykalnie szczerymi ocenami, to prosta droga do osiągnięcia rezultatów przeciwnych od bądź co bądź szczerych intencji. Dlaczego? Bardzo bowiem łatwo pomylić szczerość z agresją i w jej zakamuflowanej formie ranić innych. Radykalna szczerość to narzędzie rozwojowe, dzięki któremu dbamy o innych, nie mydląc im oczu, ani nie uciekając w rozmaite komunikacyjne patologie. Sztuka niezmiernie trudna, ale systematycznie rozwijana, prowadząca do ponadprzeciętnych rezultatów.